Organizatorem dzisiejszych warsztatów bożonarodzeniowych jest Sokólski Ośrodek Kultury wraz z Muzeum Ziemi Sokólskiej przy tym ośrodku oraz sekcja Sztuki Ludowej Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Sokółce. Cel to świetna zabawa i dzisiaj mamy kilka atrakcji przewidzianych dla uczestników, dla rodzin, najlepiej z dziećmi. To są warsztaty robienia kartek bożonarodzeniowych, kartek świątecznych, warsztaty zdobienia choinek i tutaj choinki wykonał dla nas specjalnie rzeźbiarz, pan Marek Szyszko. Będziemy również bawić się rękodziełem i kupować rękodzieło. Tutaj sekcja UTW, sekcja sztuki ludowej pomaga nam. Dzisiaj wystawiła swoje bombki, swoje ozdoby świąteczne do sprzedaży. Będzie też pomagać w tworzeniu kartek świątecznych. Oprócz tego będziemy robić też wieńce bożonarodzeniowe, czyli stroiki związane ze świętami. Mamy również taki przerywnik. Będziemy się bawić na ludowo dzisiaj z panią Agnieszką Kozakiewicz, instruktorem Ośrodka Kultury. Warsztaty skierowane do rodzin oczywiście zakończą się tym, że wszyscy uczestnicy zabiorą ze sobą wykonane ozdoby do domu.